W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże i Ojcze, niezmierzona Twoja łaskawość dała nam w osobie słowiańskiego papieża, wielkiego orędownika naszej Ojczyzny, Polski, jego wołanie spod Giewontu. Sursum corda, w górę serca, wciąż przypomina o potrzebie wierności krzyżowi Chrystusa. Ufnie zwracam się do Ciebie, abyś poprzez wyniesienie do chwały ołtarzy papieża Jana Pawła II utwierdził nasz naród w chrześcijańskim optymizmie, a mnie udzielił łaski, o którą z pokorą Cię błagam. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Amen. Boże, bogaty w miłosierdzie, z Twojej woli święty Jan Paweł II, papież, kierował całym Kościołem. Spraw, prosimy, abyśmy dzięki jego nauczaniu z ufnością otworzyli nasze serca na działanie zbawczej łaski Chrystusa, a jedynego Odkupiciela człowieka, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.